Każdy słyszał, że w związku trzeba iść na kompromis. Ale czy to naprawdę takie proste? Bo jeśli za każdym razem musisz iść na kompromis, to żadna strona nie jest w pełni szczęśliwa, prawda? A może istnieją różne rodzaje kompromisów, które warto znać, żeby znaleźć najlepsze rozwiązanie, takie, które może cię nawet pozytywnie zaskoczyć? Cześć, jestem Jakub Borkowski i jako trener relacji i randkowania pomagam kobietom znaleźć swoje szczęście i utrzymywać je w codziennym życiu. W tym filmiku opowiem Ci, jak znaleźć najlepszy kompromis, dlaczego to takie ważne i jakie pięć rodzajów kompromisów możesz świadomie zaproponować w swoim związku. Bo fakt jest taki, że im lepiej komunikujecie się przy różnicach zdań, tym silniejszy staje się wasz związek. W ten sposób lepiej się poznajecie i pokazujecie sobie wzajemne uznanie. Zacznijmy od tego, dlaczego kompromisy są tak ważne. Wyobraź sobie związek, w którym zawsze jedna osoba ustępuje. Zawsze ta sama. Z czasem czuje się niedoceniona, nieważna, jakby jej potrzeby nie miały znaczenia. Narasta frustracja, żal, a w końcu pojawia się eksplozja emocji albo całkowite wycofanie. Z drugiej strony, wyobraź sobie związek, w którym nikt nie chce ustąpić. Każda różnica zdań kończy się walką na wyniszczenie. Kto głośniej krzyknie, kto dłużej się obrazi, kto bardziej zrani drugą osobę. Żadna z tych sytuacji nie prowadzi do zdrowego związku. Właśnie dlatego kompromisy są potrzebne. Kompromis to nie słabość, tylko siła. To umiejętność dostrzeżenia, że twój partner też ma swoje potrzeby, marzenia i preferencje. I że są one równie ważne jak twoje. Kompromis to również inwestycja w przyszłość związku. Pokazujesz partnerowi, że wasza relacja jest dla ciebie ważniejsza niż zawsze mieć rację. Że jego szczęście ma dla ciebie znaczenie. Że potrafisz myśleć w kategoriach my, a nie tylko ja. Ale trzeba pamiętać, że nie każdy kompromis jest zdrowy. Jeśli zawsze to ty ustępujesz, to nie jest kompromis, tylko poświęcenie. Jeśli rezygnujesz ze swoich podstawowych wartości albo granic, to nie kompromis, lecz zdrada samej siebie. Zdrowy kompromis to taki, w którym oboje coś zyskujecie i oboje z czegoś rezygnujecie. Gdzie wspólnie szukacie rozwiązania, które będzie dobre dla was obojga, nie tylko znośne. Wskazówki dla zdrowych kompromisów. Pierwsza wskazówka. Myśl długoterminowo. Ten konkretny spór czy decyzja to tylko mały moment w długiej historii waszego związku. Za pięć lat nie będziesz pamiętać, czy poszliście do włoskiej czy chińskiej restauracji. Ale będziesz pamiętać, czy twój partner był gotowy wziąć pod uwagę twoje potrzeby.
Czasem warto odpuścić małe bitwy, żeby wygrać coś znacznie ważniejszego. Nie chodzi o to, żeby wygrywać każdą dyskusję, ale o to, żeby budować związek, w którym oboje czujecie się wysłuchani i docenieni. Zadaj sobie pytanie, czy to, o co się kłócimy, będzie ważne za rok? Za pięć lat? Jeśli nie, może warto odpuścić. Jeśli tak, wtedy warto walczyć o swoje, ale w sposób konstruktywny. Druga wskazówka. Pokaż empatię. Zanim zaczniesz bronić swojego stanowiska, spróbuj naprawdę zrozumieć perspektywę partnera. Nie tylko wysłuchać, ale zrozumieć. Dlaczego to jest dla niego ważne? Jakie emocje za tym stoją? Czego się obawia? Często okazuje się, że pod powierzchnią drobnego sporu kryje się coś znacznie głębszego. Kłótnia o to, kto wyniesie śmieci, może w rzeczywistości dotyczyć poczucia przeciążenia obowiązkami. Spór o wydatki może tak naprawdę być o potrzebie bezpieczeństwa finansowego. Kiedy zrozumiesz prawdziwe potrzeby partnera, łatwiej znajdziesz rozwiązanie, które je zaspokoi. I często okaże się, że wasze potrzeby wcale nie są sprzeczne, po prostu wyrażacie je w różny sposób. Trzecia wskazówka. Szukaj trzeciej opcji. Największym błędem jest myślenie, że są tylko dwa rozwiązania, twoje albo jego. W rzeczywistości między czernią a bielą istnieje cała paleta odcieni. Między twoim pomysłem a jego jest przestrzeń na coś zupełnie nowego, czego żadne z was nie wymyśliłoby samodzielnie. To wymaga kreatywności i otwartości. Zamiast upierać się przy swoim, zróbcie razem burzę mózgów. Zapytajcie, co jeszcze możemy zrobić? Jak inaczej to rozwiązać? Co by było, gdybyśmy połączyli nasze pomysły? Teraz przejdźmy do pięciu konkretnych rodzajów kompromisów. Pierwszy rodzaj, spotkajmy się w połowie. To klasyczny kompromis, w którym znajdujecie środek między waszymi stanowiskami. Chcesz ustawić temperaturę na dwadzieścia trzy stopnie, on na dziewiętnaście? Ustawcie dwadzieścia jeden. Chcesz wychodzić z przyjaciółmi co weekend, on woli raz w miesiącu? Spotykajcie się co dwa tygodnie. Chcesz oszczędzać osiemdziesiąt procent premii, on chce wydać wszystko? Odłóżcie czterdzieści procent, a resztę przeznaczcie na przyjemności. To prosty kompromis, który sprawdza się w codziennych, konkretnych sprawach. Ale pamiętaj, że rozwiązanie pośrodku nie zawsze jest najlepsze. Czasem warto pomyśleć szerzej i poszukać innego podejścia. Drugi rodzaj. Ty robisz coś dla mnie, ja zrobię coś dla ciebie. To kompromis oparty na wzajemności. Ty odbierzesz moje rzeczy z pralni, ja przygotuję twoją ulubioną kolację. Ty pójdziesz ze mną na jogę, ja pójdę z tobą na mecz. Taki kompromis świetnie działa, gdy macie różne preferencje, ale możecie się wzajemnie wspierać. Ważne tylko, żeby wymiana była uczciwa. Nie proś partnera o coś dużego w zamian za coś drobnego. I pamiętaj, to nie jest liczenie punktów. Nie chodzi o to, żeby mówić, ja zrobiłam dla ciebie pięć rzeczy, a ty tylko trzy. Chodzi o wzajemną pomoc, opartą na miłości i szacunku. Trzeci rodzaj, tym razem po mojemu, następnym razem po twojemu.
To kompromis oparty na naprzemienności. Tym razem ty wybierasz restaurację, następnym razem on. W te wakacje jedziecie w góry, w kolejne nad morze. Ten sposób świetnie działa przy powtarzających się decyzjach. Daje poczucie sprawiedliwości, bo każdy ma swoją kolej. Uczy też cierpliwości, bo wiesz, że następnym razem to ty decydujesz. Ważne tylko, żeby dotrzymywać ustaleń. Jeśli tym razem była jego kolej, następnym razem musi być twoja. Bez wymówek i bez „tym razem to wyjątkowa sytuacja”. Czwarty rodzaj, połączenie waszych pomysłów. To kreatywny kompromis, w którym łączycie elementy swoich propozycji. Chcesz samochód z automatyczną skrzynią biegów, on chce czerwony? Kupcie czerwony samochód z automatem. Chcesz jechać nad morze, on w góry? Znajdźcie miejsce nad jeziorem w górach. Chcesz włoskie jedzenie, on azjatyckie? Idźcie do restauracji Fusion, która łączy obie kuchnie. Taki kompromis wymaga kreatywności i otwartości, ale często prowadzi do rozwiązań, które są lepsze niż pierwotne pomysły każdego z was. Piąty rodzaj. Tymczasowa próba. To kompromis eksperymentalny. Jeśli nie możecie się zdecydować, czyj pomysł jest lepszy, spróbujcie jednego przez określony czas, a potem to oceńcie. On chce mieszkać za miastem, ty w centrum? Wynajmijcie mieszkanie za miastem na trzy miesiące i zobaczcie, jak wam się żyje. On chce psa, a ty się wahasz? Zaopiekujcie się psem znajomych przez tydzień i zobaczcie, jak to działa. Ten rodzaj kompromisu świetnie działa, gdy nie macie pewności, które rozwiązanie się sprawdzi. Pozwala przetestować pomysł bez zobowiązań na stałe. Często okazuje się, że wasze obawy były nieuzasadnione albo że odkrywacie problemy, których nie przewidzieliście. Ważne, żeby ustalić z góry czas próby i jasne kryteria oceny. Po tym okresie porozmawiajcie szczerze o tym, co działało, a co nie. Jak stosować te kompromisy w praktyce? Najpierw porozmawiajcie otwarcie o swoich potrzebach. Nie o oczekiwaniach, nie o żądaniach, ale właśnie o potrzebach. Co jest dla ciebie naprawdę ważne i dlaczego? Potem zastanówcie się, który rodzaj kompromisu najlepiej pasuje do waszej sytuacji. Może połączenie kilku? Może najpierw tymczasowa próba, a potem decyzja o stałym rozwiązaniu. Pamiętajcie, że kompromis to nie przegrana, ale inwestycja w wasz związek. Każdy udany kompromis buduje zaufanie i pokazuje, że potraficie wspólnie rozwiązywać problemy. I jeszcze jedno, nie każda sytuacja wymaga kompromisu. Są rzeczy, na które nie powinnaś się godzić, twoje wartości, twoje granice, twoje poczucie bezpieczeństwa. To nie są tematy do negocjacji. W codziennych sprawach, w małych i średnich decyzjach, kompromis jest jednak kluczem do szczęśliwego związku. To sposób na to, by oboje czuli się wysłuchani, docenieni i ważni. Bo prawdziwa miłość to nie zawsze zgadzanie się ze sobą, ale umiejętność znalezienia wspólnej drogi, nawet wtedy, gdy startujecie z różnych miejsc.
To budowanie mostów między waszymi światami. Kompromis to także akt miłości. Mówisz partnerowi: twoje szczęście jest dla mnie ważne, chcę, żebyśmy oboje byli zadowoleni, jesteśmy drużyną, nie przeciwnikami. Więc następnym razem, gdy znajdziecie się w sytuacji, w której macie różne zdania, przypomnij sobie te pięć rodzajów kompromisu. Zastanów się, który najlepiej pasuje. I pamiętaj, że celem nie jest wygranie sporu, ale wzmocnienie waszej relacji. Związek, w którym oboje czujecie się wysłuchani i docenieni, jest wart każdego kompromisu. To inwestycja, która zwróci się stokrotnie, w postaci miłości, zaufania i wspólnego szczęścia. Jeśli ten filmik był dla Ciebie pomocny, zostaw kciuka w górę i zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych materiałów o budowaniu zdrowych, szczęśliwych relacji. Do zobaczenia w następnym filmiku.